Cześć, dzień dobry, witaj na profilu Prawna Posesja. Dzisiaj otwieramy dwudzieste trzecie okienko w kalendarzu adwokatowym, a w nim odpowiedź na pytanie, czy w umowie najmu zawartej na czas oznaczony można zastrzec dodatkową opłatę za możliwość jej wcześniejszego rozwiązania. Tak, możliwe jest zastrzeżenie umowne, że rozwiązanie umowy najmu przed upływem przewidzianego w umowie okresu następuje polubownie w następstwie zawartego porozumienia. Zgodnie z takim porozumieniem wynajmujący w zamian za zgodę na wcześniejsze rozwiązanie umowy najmu żąda zapłaty świadczenia pieniężnego nazywanego jako odszkodowanie, kara umowna bądź wynagrodzenie z tytułu rozwiązania umowy najmu. Warto pamiętać, aby w umowie najmu precyzyjnie określić kwotę takiej opłaty oraz sposób jej zapłaty na rzecz wynajmującego. Chcesz wiedzieć więcej lub jesteś ciekawy, jak skutecznie zastrzec w umowie najmu opłatę za możliwość jej wcześniejszego rozwiązania? Zajrzyj do opisu rolki i zostaw swój komentarz. A już jutro otwieramy dwudzieste czwarte okienko w kalendarzu adwokatowym.